Halo, dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dokąd to się wybieracie dzisiaj?
Jaką wycieczkę jedziemy?
Na wycieczkę Karaiby Orientu.
Tak, z biurem podróży polskim działającym tutaj w Omanie między innymi, czyli Polak w tropikach. Jest, no, dochodzi trzynasta trzydzieści, czekamy na transport, około siedmiogodzinna wycieczka po zachodnim Salali. Po zachodnim, także nie możemy się doczekać, taka krajobrazowa, piękna wycieczka.
No, to zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy, a jakże?
Zapraszamy.
Jedziemy, Fabiś?
Tak.
Zmierzamy w stronę zachodniego Salalah.
Nigdy jest ani, nigdy jest ani powtarzany ani nie ani nie nie sobie w jednym miejscu
No.
to tam jest też atrakcja.
A takie widoki za oknem.
Skoro malowane kiełbasy,
To zatrzymaliśmy się. Każde autko ma tutaj swój numer. My jesteśmy w piątce. Pan przykleja cyferkę. No i idziemy. Słońce grzeje nieźle.
Oczyszczaj, no.
Ale co tam, taka pogoda. Idziemy na źródła.
Jak mówimy, źródło. Oczywiście kto będzie mokre, będzie wracać pieszo do domu. Tam jest takie źródło i tam takie schody. Zobacz, tam prosto, schody, można iść do góry na zdjęcie. I później, jak mówimy, wracamy. Jeśli jest jakieś owoce, nie spróbujecie, proszę.
Ale przezroczyste. No, przezroczysta, czysta. Pięknie.
Pracują tutaj.
Idealnie. Źródło.
Zdradziła nam troszkę.
Co, kochanie?
Oj, oj, wojna będzie.
I tam coś, co oni tam mają, czy nie?
Woda sobie tutaj wypływa. To naturalne źródło mamy tej rzeki. Taki fajny szum.
No. Tam taki źródełek, co nam tu wychodzi.
Mhm, pełno źródeł, no, naturalne. Ciepła? Ciepła.
Chyba, bo ona stoi, jakby tam, tam może gdzie są te, te źródełka, tam gdzie woda wpływa, to tak, ale tu ona praktycznie stoi.
Mhm. Fabiś? Cieplutka. Mhm. Tam wejdziemy do jaskini. Mamy schody. Dwa, trzy, pięć.
Pięć już jest.
I już prawie jesteśmy. W pieczarze.
No tak, to jest
Przyjemnie, co?
Tak, tak, jak to w cieniu i takim już, ale głębiej pewnie jakby była jaskinia bardziej wdrożona, to by było jeszcze lepiej.
No. Tak.
Mama, tu jest
Jest, ale wyślizgane są te kamienie.
Asu. Asu.
Czekaj, bo nie mogę wejść tak ślisko. Pewnie imiona.
Sus.
Przystanek na obserwację flamingów.
No usiadłem już. No i jest poszedł.
Pani spłoszyła flamingi wszystkie.
Co, jaką teraz opowieść idziemy drogą? Zig Zag Road.
Tak.
Co to jest za droga?
Ta droga jest w, dziesio- jest w top dziesięć najbardziej krętych dróg na świecie.
No, faktycznie. Zakręt na zakręcie.
No.
Uuu, kolejny.
Oe!
Ostatni punkt nam został wycieczki.
No, ale mieliśmy krętą drogę, nie?
Dziewicza plaża. No, zigzag, Zig Zag Road, tak się nazywa. Najpierw pod górę zygzakami, a później na dół. No i teraz jesteśmy na plaży.
Już takim szutrową cały czas drogą.
Wszyscy mają rozłożone parasoleczki. Ręczniki musieliśmy wziąć ze sobą z hotelu. I szykują nam jakiś poczęstunek. A dzieci się kąpią. Fabi w swoim żywiole. A wzburzony ocean. A tu na skale krabiki wygrzewają się.
Halo, halo, co to za jakaś przekąseczka była na plaży?
Tak.
Tak, jakieś takie...
Słodycze omańskie, ciasteczka, chipsy nawet mamy.
Mleczne takie zwykłe chyba, chipsolki.
Kawa była, a to przepyszna herbata.
Bananiki też.
Tak, z mleczkiem i z jakimiś przyprawami.
Mhm.
No i słodzona, tak, ale herbata jest rewelacyjna.
I kawka też była, tak? No.
Smakuje bardzo.
I okoliczności przyrody też są bardzo wyjątkowe.
Tak. Trzeba pokazać, tutaj są cukierki, ciastka, chipsy,
Chipsolki jest cała paczuszka, banany, to jest takie placuszki, tu z jakąś marmoladką mówiłaś, tak?
takie placuszki,
Taką. Takie ciasteczka tutaj, tam to już takie gotowe, cukiereczki, tak tyle i kawka herbata.
daktyle, cukiereczki, no i kawka, herbatka rewelacyjna.
O, ale pod słońce.
Także na zdrowie. Mama, jak tam? Mamo?
Chcecie?
Zaraz kawki się napijemy, albo herbatki może.
Wspaniałe. Mhm.
Ban, o co?
Bardzo dobre. Ale ta część jest taka fajna też.
Proszę.
Nie wiem, co to jest, ale...
Hałwa?
Jakaś czekolada. Mm. Albo chałwa. Co to za budowla?
O, taka nietrwała.
Nie trwała.
Takie są prądy, takie fale, że to
Ale to jest, to, to jest, to jest miasto, a i to są tsunami.
Wszystko psują fale. Tsunami to jest, no tak wygląda.
A tutaj ucieka nam woda. Dobra, tata. Ja tato ostrzegam, jak coś, dobra?
Oj, uwaga, idzie.
Fala, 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 fala.
Oj, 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 oj.
Dobra, mama, to nie może zniszczyć.
Okej.
To musi przestać. O, o.
Babiś, nie daj się dziadkowi. Na piasku to się ciężko gra.
No nie, grillek to już tam się robi elektryczny z tyłu, za nami.
Mhm.
A tu jest tylko tak zrobione dla, dla klimatu.
W takim kręgu sobie siedzimy, no. Na siedziskach tu mamy dywaniki rozłożone.
Dobrze.
Babiś jak patrzy, jak tata pali sziszę. A delikatnie strasznie.
Macie, macie to ten. Nie proszę.
Jest jakiś smoky hummus i jest
Ale takim bardzo spokojnym tempem. Nie pokazałem Sefciowi, jak ten.
Grill już się kończy. Powoli będziemy się zbierać do hotelu.
Pojedzone, to teraz czas na sziszę. Jaki smak ma?
Taki słodki.
A Fabiś z dziadkiem?
Może.
Fabiś przy ognisku buszuje.
Może arbuzik.
Arbuz? Albo, no nie wiem, melon? I wycieczka się kończy. Ognisko powoli dogasa. Koniec wycieczki, Fabiś, co? Zaraz będziemy wracać. A ocean jak szumiał, tak szumi cały czas.
Kiedy to zgaśnie?
Słońce zaszło.
Mama, pomóż mi, bo... bo...
Zgaśnie samo, wiesz?
Można